Witajcie smakosze! Dzisiaj przygotuję bardzo łatwe i szybkie danie. Będą to piersi kurczaka zapiekane z porami. Będę potrzebować do tego podwójną pierś z kurczaka, dwa pory, pęczek pietruszki oraz pęczek koperku, jeden ząbek czosnku, przyprawy sól, pieprz, przyprawę do kurczaka, także sok z cytryny, którym będę skrapiała mięso, a sos zrobię z majonezu, śmietany i musztardy. Wszystkie te składniki podaję w opisie pod filmikiem. Zaczynam od pokrojenia piersi na dosyć grubą kostkę. Najpierw odcinam polędwiczkę. Sokiem z cytryny skrapiam mięso i dodaję około łyżeczki przyprawy do kurczaka. Wszystko dokładnie wymieszam i wstawię do lodówki, a w tym czasie pokroję pora. Pora pokroję na pół plasterki. Pora będę podsmażała na maśle. Zapomniałam powiedzieć, ale miałam przygotowane masełko. Na patelnię wrzucam masło, tak mniej więcej około 2 łyżek. Gdy się rozpuści, wrzucę pory. Masło się rozgrzało, więc wrzucam pory. Pory muszą się ładnie zeszklić, więc niech się one tutaj podsmażają. A ja w tym czasie posiekam pietruszkę i koperek. Tych grubszych łodyżek już nie będę siekała.
Pietruszkę także na drobno siekam. Grubsze uduszki odkładam. Myślę, że tak wystarczy. Teraz zobaczymy, jak wyglądają nasze pory. Myślę, że jeszcze chwilkę powinny się podsmażyć. Na koniec do porów dorzucam przeciśnięty przez praskę czosnek. I popieprzę je teraz troszkę i posolę. Zestawiam już je z palnika i przygotuję teraz sos. Do dużego kubka wkładam dwie dosyć spore łyżki majonezu, sporą łyżkę musztardy oraz dodam pół kubeczka śmietany. Te proporcje można dobierać według własnego uznania. Można dać więcej majonezu albo więcej musztardy, jak kto lubi. Ja nie chcę, żeby ten sos był zbyt tłusty, dlatego dodałam zamiast dużej ilości majonezu śmietanę. Wszystkie składniki mamy gotowe. Zaraz będę pokazywać, co dalej. Na dno żaroodpornego naczynia wrzucam podsmażone pory. Rozkładam je równo na dnie. Teraz wrzucę na to posiekaną pietruszkę i koperek. Chcę je troszkę pomieszać i daję tego bardzo dużo. Na tak przygotowany spód wrzucam teraz mięso. Staram się ułożyć je w taką równą warstwę. Teraz całość zaleję sosem. I tak przygotowane wstawiam do kombiwara i będę piec wstępnie 30 minut w temperaturze 180 stopni. Po 30 minutach sprawdzę, jak będzie trzeba, wydłużę czas pieczenia.
Piersi zapiekałam pół godziny w kombiwarze. Zostawiłam je jeszcze potem na około 10 minut, aby lekko przestygły, żeby wszystkie smaki się dobrze połączyły, a potrawa lekko ostygła. Równie dobrze można zapiekać tę potrawę w piekarniku. Delikatne piersi z kurczaka na pierzynce z pora i ziół zalane sosem majonezowo-musztardowym są po prostu przepyszne, a przy tym bardzo łatwe i szybkie w przygotowaniu. Podaję je przeważnie z ugotowanym na sypko ryżem, ale można podawać je także z ziemniakami lub pieczywem. Wszystkim smakoszom gorąco polecam i wszystkim życzę smacznego!